Warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
Padło słynne Here we go. Witam was serdecznie w pierwszym odcinku kariery Jamesa Milnera, piłkarza, który postanowił zakończyć swoją piękną i długoletnią karierę piłkarską. Mógł pobić rekord pod względem występów w Premier League i zostać numerem 1. Brakowało mu, nie brakuje mu aż tak wielu występów, ale postanowił, że zakończy tą karierę i zostanie nowym menadżerem Leeds. Ja wam życzę miłego wtorku, to będzie letnia, wakacyjna przygoda, kariera, nie wiem ile będzie odcinków. Jest duży plan, że będzie robiona nowa kariera, będzie drugi kanał zakładany, wszystko sobie tam zobaczycie. I generalnie udało mi się to wszystko zrobić dzięki po prostu modu Live Editor. Jak widzicie, niby przyjąłem Wenecję, ale od razu poszedłem tutaj, także Live Editor mod bardzo polecam. Co jak co, ale znowu przy dynamicznych punktach się coś zjebało i po prostu Burnley nagle nie awansowało, więc musicie mi to wybaczyć. Nie zwracajmy na to uwagi, grunt, że my awansowaliśmy do Premier League z pierwszego miejsca. Będziemy no, z naszym bagażem doświadczenia, piłkarzami, których James Milner w swojej karierze widział, z którymi grał, jest czymś pięknym, więc mam nadzieję, że wam się ta kariera spodoba. Będzie zakładany drugi kanał z karierami, będą też kariery na TikToku. Jest okres wakacyjny, jest lipiec, sierpień, wrzesień, te 3 miesiące, no, można powiedzieć 2, no dobra, 2,5. Będą to okres, gdzie będą kariery się pojawiać na tym kanale, na tym drugim. I będę się chciał bawić karierami, więc tutaj będziemy testować mody, Ligę Brazylijską, do jakiejś kariery, żeby kupić kogoś z Ligi Brazylijskiej. Tutaj gramy, nie ma na razie żadnych modów. Czy jakiś mod dodam, nie wiem. Czym się tu zajmiemy? Zajmiemy się transferami, przesymulujemy czas i zobaczymy, jak to będzie. Może uda mi się zrobić tabelę przez Live Editora, ale to tam bym musiał popatrzeć. Co, no my jesteśmy, udało nam się awansować, więc ja szybko wam pokażę nasz zespół. Jak to nasz zespół wygląda? No nie wygląda za dobrze pod względem niektórych rzeczy. No ale wiecie, pod względem, a bramek będą pokazane w ogóle, czy bramki? O, są bramki. A to jest ten, no João Piro, najlepszy strzelec, Solomon, Aronson, tutaj też, Gnonto, Gerhard na wypożyczeniu, Gruev, Firpo. Tak to się wszystko prezentuje nasz skład. No i to ja szybko symuluję. Kończę ten sezon. Znaczy zrobię wam transfery, które teraz zrobimy, bo generalnie jak widzicie, wiecie co, ja muszę się napić Pepsi, także wasze zdrowie, zimne Pepsi 8 zobaczycie ten odcinek. Dzisiaj są wyniki matur, także wam życzę powodzenia i udanych wyników matur. Także dajcie mi łyka zrobić.
Także no, czym się teraz zajmiemy? Generalnie, jak wiecie lub nie, Leeds awansowało, nie zrobiłem tych transferów, które Leeds zrobiło, bo po prostu karierę Leeds miałem już tak dawno zaplanowaną, że chciałem zrobić swoich piłkarzy, których ja mam w planie kupić. Mam nadzieję, że mikrofon będzie dobrze, bo o, teraz będzie lepiej. Piłkarze, których ja mam tą karierę Leeds od X czasu i miałem tylko zrobioną właśnie Jamesem Milnerem, więc się tym zajmiemy. Pierwszy piłkarz, którego kupujemy, który aktualnie gra w lidze na zapleczu swojej ligi. Bierzemy go za darmo. Potrzebujemy nowego bramkarza. Uważam, że na taki jeden sezon 2 potrzebny nam jest doświadczony bramkarz. Bierzemy bramkarza z Szwajcarii. To mi się kończy kontrakt. Gra w Lorient, który chyba awansował, ale nie dam się tego ogarnąć. Generalnie no niestety w tej karierze musimy brać scouting. No bo to niestety jak bierzesz karierę piłkarzem, to po prostu scouting trzeba brać. Ja grałem zawsze bez scoutingu, no ale mówi się trudno, pobawimy się tym scoutingiem, więc ja jedne kariery będę scoutingiem, drugie nie mam tych mody, więc potem dodam sobie jeszcze jakieś mody. Ale to jest pierwsza kariera, tutaj nie mamy modów. Na następną karierę postaram się, żeby były mody, bo chcę się pobawić tą rozliczką, jakieś mody do realizmu, popytam się na jakichś grupach ludzi, więc jak ktoś ma jakieś fajne mody do realizmu, to was serdecznie na to zapraszam i zachęcam do napisania ich. Więc wprowadzamy piłkę, no piękny ten dzień. No i szczerze, James Milner pasuje do takiej Leeds. Oj, mam mały budżet, ale to nic. Weźmiemy sobie go, zignorujemy klauzulę. Dobra, mi to pasuje. Także mamy nowego bramkarza, więc pierwszy transfer przed awansem do naszej kochanej Premier League mamy ogarnięty. Ja sobie włączę swoje notatki. Czy ja tam jeszcze jakiegoś piłkarza miałem za darmo, ale to się wam za chwilę powiem. Generalnie ja teraz wyłączam materiał. Ogarniam sobie całą swoją listę, kogo ja miałem kupić w tej karierze i po prostu za chwilę do was wracam. Także dajcie mi chwilę, jeszcze chyba jednego będziemy kupować piłkarza za darmo, ale to dajcie mi po prostu chwilę. Także my już wracamy po tej przerwie, jesteśmy już oczywiście w Premier League. No tutaj generalnie <laughs> musimy zwracać uwagę na jedną rzecz, czyli na bodajże, co muszę sprawdzać? Muszę sprawdzać sobie nasze, jakie tutaj mam plany, czyli zarząd, jakie cele ma do nas. Generalnie jest mod, który mógłbym dodać, żeby nas nigdy nie zwolnili, ale jeżeli nas tutaj zwolnią, to od razu przez moda, jakiś live editor, dodam, po prostu wyślę sobie z powrotem ofertę, więc nie będę zwalniany, bo w środku tabeli, urwa mać, nie powaliło ich coś?
Generalnie piłkarze, no to takie w miarę okej. Generalnie piłkarze, których mam dodanych na listę, to są piłkarze, niektórzy są słabsi overallowo i dużo jest skrzydłowych na przykład, ponieważ kiedy robiłem tą karierę, była z myślą, aha, czekajcie, muszę się przymalować. Ona była z myślą taką, że co? No, że Milner przejmie ich w Championship, no ale przyjąłem ich w Premier League, więc zrobimy sobie te wszystkie transfery. No mamy bramkarza, uważam na dwa sezony powinien dać nam radę. Więc Mvogo. Generalnie nie wiem, ile będzie sezon, nie wiem, ile to będzie wyglądało, ale tak wygląda nasz skład na razie. I jak widzicie, no ten skład nie wygląda za dobrze. No takim składem no ciężko nam będzie coś ogarnąć. W ogóle sprawdź, jakie my mamy finanse, bo to jest 37 milionów. No to jest strasznie mało jak drużyna, która wygrała Championship. A nasza lista życzeń jest piłkarzy bardzo dużo i ja mam nadzieję, że żaden z tych piłkarzy od nas nie odejdzie. Więc spróbujemy sobie listę życzeń, że przez to wszystko, czekajcie, transfer tusze wejdziemy. Tak wygląda nasza lista życzeń: Zalewski, Oosterwolde, Van Bommel, to ma być drugi Summerville, Giovanni Reyna, Gudmundsson, młody wielki talent, Doak, Nyoni, to też jest młody talent, Larsen, ja wiem, że on w żadnym życiu przeszedł normalnie do tego, no ale uznajemy, że on tutaj jest jako do Wolverhamptona, ale tutaj u nas zostaje Turati, ma być zmiennikiem tamtego bramkarza, Hans Olsen, no i Glut, Oskar Bub, Florian Balogun, który jest na obserwacji, więc próbujemy kogoś tam wziąć. No może być ciężko, ale może kogoś się nam uda tutaj wziąć. No i fajnie. Na razie to nie wygląda za dobrze, więc pewnie weźmiemy sobie tego, wypożyczymy z opcją wykupu. Turati, Cloud, Oskar Bobb, więc tak wyglądają nasi piłkarze na liście życzeń. Z naszym budżetem dość małym, przeciętnym, no będzie ciężko tu niektórych piłkarzy kupić. Ale postaramy się ich po prostu wszystkich tutaj kupić. Nie wiem, kogo kupimy. Tak naprawdę w pierwszej kolejności no przydałby nam się napastnik, więc jakby się udało Floriana Baloguna nam wypożyczyć, ale się go nie da. Środkowy obrońca, on byłby idealną opcją na naszego jako środkowego obrońca. To byłby mistrzostwo świata. Van Bommel no młody, ale już ma jakiś fajny overall, więc on, wiecie co, pójdziemy po niego, bo w sumie może być najtańszy. Aha, brakuje mi jednego piłkarza, zapomniałem go dodać. I tak to jest, jak Maciek ma całą listę piłkarzy. Całą sobie i zapomniał o jednym. Jak on się nazywał?
Tutaj powinien być. Czekajcie, jestem pomocnik? A, to jednak dwóch brakuje. Brakuje nam, nie dodałem dwóch. Brakuje tak, Regera. Yuri Reger, brakuje nam tego chłopaka. 74 overalla. No i brakuje nam Paredesa z Wolfsburga. No skoro jesteśmy klubem, który jest stawia na Amerykaninów, no to my to stawianie Amerykaninów chciałbym, żeby zostało. Ale widzimy, że może być ciężko kogoś tutaj w ogóle wypożyczyć. Więc ja będę tutaj musiał bardzo mocno... Dobra, do bierzemy na wypożyczenie. Znając się z Liverpoolu, James Milner no, zrobi robotę z opcją wykupu. Oni się na to zgadzają. Ja się cieszę. Dobra, roczna, ale tam już musi być klauzula. Dobra, po 50. I ile Arne Slot by chciał za niego? Może na koniec kariery przejdziemy do Liverpoolu. Jakby nam się udało tutaj fajnie zrobić robotę, nie wiem. Grunt, żeby Leeds tutaj było. 12,5 miliona takiego chłopa po wypożyczeniu, no on jest teraz warty 8. To jest rozwój o 1 overall i go mamy, więc pierwszy piłkarz, który przyjdzie do nas, jest ten. Może żebyśmy jakieś pieniądze zarobili, no mega się na tę karierę, bo ona nie będzie łatwa w takim razie. To popatrzmy, kogo my tutaj możemy sprzedać. Do listy transferowej, do listy transferowej. Sam Byram do listy transferowej, Firpo jako kapitan zostanie, Schmidt zostanie. Nie wiem, kto to jest, więc dodaj do listy wypożyczeń. Źle do widzenia. A my szukać, on chce Rondon, to ma być nasz środkowy obrońca, który będzie tworzył duet, no właśnie nie wiem z kim. A nie, bo ma Ampadu. No to Ampadu będzie naszym Ampadu, Strójk. Christensen Sebrany że co odszedł do, my go sprzedajemy, bo nie jest mi potrzebny. Bogla zostawimy na wypożyczenie. Tanaka, Gruev zostaną. Wypożyczenie Ramazani przyda nam się. Chambers, nie widzę w nim miejsca. Aronson zostaje. Greenwood. Do widzenia. Harrison. Do widzenia. Daniel James, pomyślimy. Gnonto zostanie. Boże, Bamford ma dopiero 31 lat? Ja myślę, że nie starszy. Gerhard, do widzenia, że dopiero zostanie. Józef na wypożyczenie. Także dużo będzie transferów. No ale no wiecie, to jest fajne w tym, że no będzie, kupimy jednego, teraz będzie trzeba pomyśleć o kolejnych. Nie wiem właśnie, czy to daje za możliwości ten mod, więc jeżeli by się udało tym modem jakiś piłkarza wypożyczać, no to by było super, ale no nie wiem, wyrażam zainteresowanie. Dobra, także my tych piłkarzy tutaj mamy na listę sprzedażową. No Doak to ma być nasza gwiazda. Uważam, że to będzie największa gwiazda nasza. Znaczy nie w pierwszym sezonie oczywiście.
Ale na roczne wypożyczenie jest fajną opcją wykupu. Jara mnie ta kariera, jara mnie ten piłkarz. Bo pasuje do tego stylu. Dobra. Z racji tego, że my nie mamy dużego budżetu, to jest akurat ciekawe, że dostaliśmy bardzo mały budżet. Ale sprzedajemy już jakiś piłkarzy i mi się to podoba. Czemu on tu ma taką? Oj, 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 Piro, trzeba tobie zmienić, bo nie sprzedajemy po klauzuli, zwłaszcza ten piłkarz, nie wiem, czy on by tam grał. Dobra, trzeba wzmocnić w ogóle obronę zespół, jak tak teraz myślę. Kto jest na lewej obronie? No Firpo. No Firpo to już nie jest ten, więc lecimy w pierwszej kolejności pod nowego bocznego obrońcę. Zaraz się tym Pirą zajmę. To będzie nasz środkowy obrońca, ale to nim za chwilę. Albert, znaczy Gabriel Gudmundsson. No w rzeczy chyba ma odejść. Więc spróbujemy go wykupić. Boczni obrońcy. Może oni się nabiorą i dam jakieś 15 milionów, co? Dobra. Jeżeli oni się na 15 milionów zgadzają, to my bierzemy go. Potrzebujemy lewego obrońcy z krwi i kości. Dobra. Z racji tego, że my jesteśmy klubem z Premier League, ale no nie możemy się na takie coś pozwalać. Jezus Maria. No to jednak poczekamy sobie z nim. Baloguna się nie uda wypożyczyć. To byłby wielki talent, ale za niego trzeba było już wielkie pieniądze zapłacić. Może będą przydało znowu Manora Salomona wypożyczyć, dobra. Wiecie co, ja nie będę wszystkiego wam tutaj nagrywał, zaraz sobie zrobię przerwę. Co ma tutaj klauzulę? Tak, no Jezus, no jemu i tak byśmy musieli zabrać, lecz przedłużenie. Dobra, pójdziemy, ponegocjujmy sobie z nim. Ale ten miner, nie no, jaram się tym. Dobra, ważnym możesz być, co prawda trzyletnie przedłużenie. Spoko, zignorujemy klauzulę. O kuźwa. Taką chcesz zarabiać tu? No dobra, no w sumie awansowaliśmy, to spoko. Jak awansowaliśmy, to może to i lepiej. Dobra, wiecie co, ja robię cięcie. I lecę dalej, bo myślę, kogo tutaj kupić. Bo Here Go się jednak jebło, bo jednak go nie kupiliśmy. Ale sprawdzimy, kto tu przyszedł oferty. Ramazari nie na sprzedaż. Józef, tam było wypożyczenie, więc idź. Musimy zbierać te pieniądze, bo to jest bardzo dla nas potrzebne. Zalewskiego nie wypożyczą. Osterwolda, no to będzie nasz lider środka obrony. Ja to już wiem. Zaraz po niego idziemy.
Rejne wypożyczenie, nie wypożyczenie. Dobra, ja muszę to porobić, dajcie mi chwilę. Ja pogarniam sobie kilka rzeczy i usłyszymy się za chwilę. Dobra, ja do Was wracam. Dla Was to była chwila, dla mnie trochę dłuższa przerwa. Mamy oferty sprzedaży Sama Byrama do Inter Miami. Uważam, że to jest dobra opcja. Generalnie coś, co porobiłem tutaj. No jak widzicie, 4 piłkarzy chciałem sprowadzić, nikogo nie udało się. Postanowiłem, że skoro Live Editor daje mi możliwość wypożyczenia niektórych piłkarzy, to będę z tego korzystał. Krótko brzmi na temat. Normalnie wiecie, że realistycznie w realnym życiu dużo drużyn wypożycza piłkarzy z opcją pierwokupu, wykupu. No albo później się po prostu w trakcie wypożyczenia dogada odnośnie wypłat, no ile trzeba zapłacić. No w karierze tego niestety albo stety nie ma. Wypożycza się tylko albo młodych piłkarzy, albo takich, których naprawdę nie łapią się do jedenastki, więc stwierdziłem, że takiego Osterwolda na początek by można było wypożyczyć. Larsena wykupię jednak. To było bardziej testowałem na Larsenie, czy to w ogóle działa. No i Nikola Zalewski też wydaje mi się, że go wypożyczę, bo generalnie no, jest tu kilka piłkarzy, których by lepiej opłacało się wypożyczyć najpierw do grania, żeby przetestować ich, a nie od razu ich kupować. No, obstawiam, że Giovanniego Reyna też już zrobię, że go wykupimy. Ale krótko na temat. Lecimy najpierw piłkarzem, tego akurat nie chciałem. Tutaj lecimy kupno piłkarza, którego bym bardzo widział, ale to byłby bardzo piłkarz przyszłościowy, to znaczy on by poszedł na dwuletnie wypożyczenie, żeby się pograł w jakimś innym klubie, żebym Wogo miał po prostu Turetti będzie w następnym sezonie. Będzie wtedy z nim rywalizował. Christensen fajna oferta, ale bym wolał go nie sprzedawać do naszej ligi. Więc to tak bym widział. Więc tu będzie, no musimy kogoś sprowadzić, bo jest na razie słabo. No Van Bommel to będzie nowy i my go już kupimy. My go już kupimy. To będzie nowy Summerville, on się nazywa? No wiecie, który był w Leeds, poszedł do West Hamu, ale tam jakoś mu nie idzie dobrze. No mam nadzieję, że tutaj nam się uda wszystko. Jak to odchodzi? Także dostajemy z Sama Greenwooda 4 miliony euro. Uważam, to jest fajna kwota. No to, więc Sheffield sobie na Championship się wzmacnia. My tutaj dostajemy jakieś oferty. Ampadu jest nie do ruszenia, bo potrzebuję go akurat. Czekamy dalej, więc dwóch młodzików kupimy. No ale o to chodzi. W tej karierze chodzi o to, żeby się fajnie pobawić.
Wypożyczenie do Nantes. Więc lecimy sobie naprawdę fajnie. To będę pierwszy odcinek będzie nudny, bo zanim to transfer ogarnę. Mam nadzieję, że tych odcinków będzie kilka i wam się będą podobać ta kariera, a nie, że to będzie jakiś odgrzewany kotlet. Harrison akurat, o, do Arabii, spoko. Jacka Harrisona, czemu tak nisko? No ale dobra, bierzemy 7 milionów za Jacka Harrisona. Piechotą nigdy nie chodzi, a zawsze nam to pomoże w wykupieniu kolejnych piłkarzy. Właśnie. Bo tu dostaliśmy ofertę 7 milionów za takiego młodzika, biorę w ciemno. I on od razu jak przyjdzie, idzie na wypożyczenie, bo wiecie. No po co on ma u nas nudzić się? Jak możesz na wypożyczeniu się tam ogrywać? Także kolejny piłkarz sam by nam odchodzi do Inter Miami, grunt, że zbieramy jakieś pieniądze. No na razie pod względem transferu, no to my średnio wyglądamy, to trzeba niedługo zmienić. Kurde, wolałbym gdzieś Christensena sprzedać do innej ligi, jak mam być szczery. Ale spróbujemy znowu z tym samym panem, czyli idziemy po Gudmundssona. I jego chcę bardzo. Kurde, chcę dużych pieniędzy. No i to jest coś mi już odpowiada. 17,5 miliona za Roberta Gudmundssona. No bardzo to jest dobry deal. Zacznę od 54 i żeby on więcej niż 75 nie dostawał, bo to jednak nie o to chodzi, żeby on tu przyszedł i gruby hajs zarabiał. Zawodnicy z umowami. Dobra. Tutaj dalej czekamy co z nimi. No tutaj są dwie oferty, czekamy. Już pewnie here we go. Jeszcze chłopaki dogadają. Muszę jeszcze Jacka Harrison za 7,5, 7 milionów do fulla. No ale to jest fajne, no zarobiłem pieniądze, no. Zależy na tych pieniądzach. Wiem, że początek tej kariery może być strasznie nudny, ale później to opuszcza. Masz wolną rękę, wybierz się co chcesz. Na razie zdanie z Christensenem poczekamy. Ja bym go chciał sprzedać, ale poza ligę. Bo nie o to mi chodzi, żeby on został mi w lidze.
No i, a nie, to była Turcja, przepraszam. Czemu ja myślałem, że to jest... Nie wiem, czemu ja myślałem, że to jest oferty. Nie wiem, czemu ja myślałem. Maksym Wyber. Za 6,5 miliona do Benfiki, spoko idź. No i super, bo tak, dogadaliśmy się z tym młodzikiem, rotacyjny, 5-letnia umowa. Ale zanim ja go podpiszę... Czy ja tutaj są ustawienia? Muszą być tu ustawienia. Powiedz, czy są ustawienia? No muszą być. Ustawienia. Tutaj generalnie... Czy ja mogę suwaki treningi? A. Tylko na ekranie konfiguracji. Okej. Dźwięk. Dźwięk. Nie wiem, dobra. Mniejsza o to. Dobra, transfery. Tu przyjdą fajne pieniądze. Tu się dogadaliśmy na 15 milionów, więc uważam, że to jest idealny deal. No jego wykupiemy. Także za 7 milionów mamy bramkarza, który idzie na wypożyczenie. Niech się młody talent holenderski rozwija. Od razu przyjdzie drugi. Tylko ile tam zarabiasz? Kurwa, to są grosze, co ty tam zarabiasz? I mam nadzieję, że nie będzie jakoś wielkich pieniędzy też tu chciał. Dobra, mamy kolejny transfer, aczkolwiek to jest bardziej transfer, tak jak było mówione, bardzo przyszłościowy, czyli to, co robią dużo beniaminków, że kupują młode talenty, znaczy młodych piłkarzy za dobre pieniądze i jeżeli się im uda wszystkich, to później ich sprzedają dalej, sprzedają Meslera, to miał być wielki talent, ale coś tutaj nie zagrało niestety, więc tutaj ogólnie za chwilę się tym zajmiemy. Oferty. No ja bym chciał tego sprzedać Christensena gdzieś indziej niż tutaj. No są kolejne pieniądze, sam Chambers poszedł, no. Pieniądze się zawsze przydadzą, pamiętajcie o tym. Jeszcze tutaj nie przyjdzie, no Wyber do Benfiki, pieniądze kolejne do nas przyszły. No i chyba, no wiem, że można by było trochę więcej sprowadzonego zarobić, ale no wiecie, my też nie jesteśmy jakimś klubem, może w końcu udałoby nam się. I tutaj jesteśmy w stanie ponegocjować trochę, więc tutaj ponegocjujmy.
To oni się zastanawiają, się lista życzeń. Gudmundsson, Zalewski. I tutaj nie wiem po te Aha, muszę znowu to dodać chyba. Bo tutaj, no właśnie, to tak działa, że musisz to od razu robić. Za Larsena będą chcieli dużych pieniędzy. My go potrzebujemy. Więc zaraz my się po niego zgłosimy. Więc no chcę kupić tego Larsena dzisiaj, ale zróbmy tak, że sprzedajmy niektórych piłkarzy. Poczekajmy, co przyniesie nam sytuacja. Bo na razie Józef wybrał Hiszpanię ciepłą. W sumie też bym wybrał chyba ciepłą Hiszpanię. Tu wypożyczenie, więc to fajnie. Wypożyczamy niektórych piłkarzy. No oferty. Co tu się... No ale nie odejdziesz do naszej ligi, bo to jest bez sensu. To jest tu. Aha, oni się zgodzili na taką pensję, więc na razie pod względem transferów no wyglądamy słabo, a już zaraz okres przedsezonowy, a my nikogo nie mamy. Ajax wybrał, tak mi się wydaje. Nie, Rangersów, okej. Jestem w stanie to zrozumieć akurat. Dobra. Oferty. Co tu się dzieje? Patrick Bamford do... Ej, nie wiem, czy mi się wydaje, czy jak to od kiedy mam to, że są lepsze oferty, bardziej takie realne. Dobra. Mamy Gudmundssona. Więc idealny Gabriel Gudmundsson za 17,5 miliona. No ale to jest dobra oferta, to nie jest ani za dużo, nie jest za mało, a bardzo nam się przyda. Dobrze, zawsze nam się przyda. Zalewski na wypożyczenie, no dobra. Czyli temu się zajmiemy za chwilę. Ponegocjujmy trochę więcej z nimi. Także James Milner. Pokażemy takiego piłkarza, dajemy takie pieniądze. No jeszcze z Christensen, ale ja Christensena nie chcę sprzedawać do naszej ligi. O, gramy z Celtą Vigo, którego chcemy od nich, ale bomba Grealish. Okej, akurat Grealish do tego klubu to jest, uważam, dość realny transfer. Że poszedłby do takiej Marsylii. Mason Greenwood już tam jest, więc może zastępca za niego w sumie, nie wiadomo. Oni się szybko dogadali, że Gelhardt odchodzi za 9,5 miliona. Też miał być talent, któremu coś nie wyszło, ale nie mi to oceniać, czy komuś wyszło, coś czy nie. Dobra okazja, no, tylko nie mam napastnika. Oferty. Czemu interesuje się cały czas liga naszym piłkarzem? I mi się to nie podoba. Leeds United, to wygląda fajnie. Jack Grealish jest nam potrzebny.
No nie pokazał. Leeds United w tegorocznym, dobra. No na razie go, no na razie to tak mogę powiedzieć, że nie wygląda u nas to za dobrze pod względem całości. Bo popatrzcie, jak to wygląda. No jeżeli byśmy teraz zaczęli ligę, no to mamy, ok, Gudmundssona dobrego i tu się kończy. No ale nie o to chodzi. Chcemy mieć też napastnika. Christensen jest jeszcze na sprzedaż, więc jeszcze jakieś pieniądze przyjdą, aczkolwiek uważam, to nie uważam, żeby powinny przyjść. Patrick Bamford, a jednak wybrał Royal, czyli zostaje w Europie. To jest akurat coś fajne. No i kolejne pieniądze, co prawda mało, ale zawsze to coś. Oferty. No Christensen na razie tylko ma oferty z naszej ligi, a mi się to po prostu nie podoba. Nikt się nigdzie nie poszedł do innego klubu. Idziemy po napastnika. Ewentualnie. A może tak? O kurwa. Zacznijmy spokojnie. No i niestety się nie udało. Mi się to nie podoba. Że się nam nie udało z tym to piłkarzem. Dobra, ja to kończę. Dziękuję, że byliście w tym pierwszym części tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodoba. Życzę wam miłego poniedziałku, wtorku, przepraszam. I co, no nie wiem, czy jak, muszę pomyśleć, jak te odcinki nagrywać, żeby one były dobre. Czy nagrywać je w takiej kolejności, czy przyspieszyć i dodać swój głos. Chyba zrobię tak, że ja po prostu je przyspieszę i dodam sobie swój oczywiście głos. Także zobaczymy. I do następnego, trzymajcie się. Może nagram cały początek, a później pójdziemy już jako z taśmy. Więc co, do następnego, trzymajcie się. Nara i pa pa.